EXPO Horticultural 2024. Brzmi tajemniczo? Już wyjaśniamy. Expo 2024, zwane także Zielonym Expo, to wydarzenie o światowej randze, którego tematyka skupia się na wszystkich aspektach związanych z zielenią w miastach, ekologią, agrokulturą i ogrodnictwem. Natura miasta. Tak brzmi temat Expo 2024. Dlaczego? Idea nawiązuje do miasta jako miejsca do życia w przyjemnym otoczeniu, w którym chciałbyś przebywać. Miejsca do pracy, mieszkania, odpoczynku i rozrywki. W ramach głównej idei wyróżnić możemy subtematy, takie jak miasto zieleń. Natura życia, czyli najbliższa przestrzeń, ta, w której żyjesz, czyli dom i to, czym się otaczasz według własnych upodobań. Ogrody, rośliny domowe oraz wszystkie rozwiązania ułatwiające Twoje życie. To osiągnięcie równowagi, na które wskazuje Expo, między technologią, naturą, pracą a odpoczynkiem i rodziną. Natura zdrowia to temat, który skupia się na redukcji stresu, poprawie jakości snu i kondycji fizycznej. Natura zdrowia to także edukacja dotycząca wpływu środowiska na czyste powietrze, aby Twoje dzieci i wnuki nie musiały walczyć z negatywnymi zmianami klimatycznymi. Natura czasu wolnego, czyli przestrzeń, w której ładujesz baterię i odnajdujesz wewnętrzną równowagę. Zielone tereny w mieście służą odprężeniu i wypoczynkowi, także w gronie najbliższych. Spacery między terenami towarzyszącymi wystawie wpłyną pozytywnie nie tylko na zdrowie, ale i na rodzinne więzi. Natura biznesu jest połączeniem potencjału miasta i rozwoju biznesu. To także przestrzeń, która wpływa pozytywnie i inspirująco na Twoją pracę. Miejsce odpoczynku dla umysłu, sprzyjające zebraniu myśli i pobudzające do działania. To kreatywne przestrzenie, które stworzone zostaną w ramach Expo 2024. Nasza natura, czyli Ty, Twoi bliscy, znajomi. To dla Was zmienia się miasto. Ta zmiana i rozwój nie byłyby możliwe bez udziału lokalnych społeczności czy działań rewitalizacyjnych. Masz wpływ na przestrzeń, w której żyjesz. Odkryj prawdziwą naturę miasta podczas Expo 2024 w Łodzi.